Cześć, tutaj Panzer. Zapraszam Was do oglądnięcia krótkiego filmu o kościele w Normanton. Na początek garść informacji z Wikipedii. Kościół zbudowany został w stylu klasycystycznym dla posiadłości Normanton Hall, która znajduje się z tyłu po prawej stronie. Kościół został wybudowany na miejscu XIV-wiecznego budynku, z wyjątkiem wieży. Średniowieczny kościół został przebudowany w 1764 roku przez Sir Gilberta Heathcote. Nową, klasycystyczną wieżę i zachodni portyk zbudował Thomas Candy Jr. w latach 1826-1829 według projektu St. John Smith Square, Westminster. Kościół został zdekonsekrowany w 1970 roku, miał zostać rozebrany w ramach budowy zbiornika. Na temat Rutland Water opowiadałem w moich wcześniejszych filmach, a więc nie będę się powtarzał. Dodam tylko, że społeczny opór przyniósł skutek i sam kościół został uratowany. Do tej pory jest jedną z najlepszych wizytówek hrabstwa Rutland. Obecnym właścicielem kościoła jest Anglian Water. Sam kościół jest w tej chwili wykorzystywany jako miejsce ślubów cywilnych, koncertów muzyki poważnej. Dawniej mieściło się tutaj muzeum opowiadające historię Rutland Water. Należy wspomnieć, że w kościele znajdowało się 7 pomników członków rodziny hrabiów Ancaster. Pomniki te zostały przeniesione w 1972 roku do kościoła parafialnego świętego Michała w Ettenham w posiadłości Grimsthorpe. Pozostałe pomniki oraz cmentarz przykościelny został przeniesiony do kościoła Najświętszej Marii Panny w Edith Weston, wiosce, która znajduje się dosłownie 15 minut pieszo od Normanton. Wspaniałą atrakcją dla turystów, jeśli oczywiście tylko dopisuje pogoda. Pamiętajmy, że znajdujemy się w Anglii. Jest możliwość podziwiania kościoła, jak i całego zbiornika Rutland Water z pokładu statku. Po lewej stronie kościoła znajduje się mała przystań.
A jeśli ktoś się boi wody, bez problemu może dojechać tutaj autem, może dojechać na rowerze. Znajdują tu się bardzo ładne ścieżki rowerowe, albo po prostu może się przejść, bo pewno nie każdy wie, Rutland Water posiada wspaniałe ścieżki spacerowe dookoła wody. No to będziemy kończyć powoli. Mam nadzieję, że film o wizytówce Rutland Water się podobał. Mam także nadzieję, że ktoś z Was kiedyś odwiedzi to miejsce, bo jest naprawdę bardzo urokliwe i warte zobaczenia. Chciałbym Wam wszystkim podziękować za oglądnięcie mojego filmu i mam nadzieję, że do zobaczenia już całkiem za niedługo. Pozdrawiam wszystkich, cześć.